Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj już chyba 12 cyfra kodu PaySafeCard, nie macie w tytule i w montażu będzie dodana ta cyfra. A jako już jest drugi dzień świąt, a ja nie nagrywałem dawno case dropa. Jest nowy event oczywiście, jak widzicie też po tytule. Przejdziemy sobie najpierw do kalendarza adwentowego. Wydaje mi się, że tutaj mogę ostatnie, tak, dokładnie, ostatnie trzy mogę sobie zgarnąć. Czy tutaj będzie coś dobrego? Dwa razy Deadly Poison i na sam koniec Mag 10, no nie najlepiej, nie najlepiej. Ale mamy takie coś tutaj jak prezenty i możemy sobie po prostu no, dla siebie albo dla znajomego. Weźmiemy sobie może za ile? 453 dla siebie jakiś prezent, 453. Spróbujemy wysłać do jakiegoś youtubera. A, minimalne to jest 500, dobra. A czy mogę na przykład sobie wziąć 553, czy nie? Tak. O kurde, ale głośny dźwięk, co jest w ogóle? Dobra, otworzymy sobie ten prezent. Dostajemy jakąś CZ-kę za 37 groszy. Czy ja mam jeszcze coś poza tym, czy nie? Angry Moba spróbujemy sobie wypłacić. No nic tutaj więcej nie dostaliśmy. To sobie sprzedamy. Tylko Angry Moba spróbuję sobie wypłacić. Nie mogę, dobra, jakiś error. Spróbuję to ogarnąć po świętach, bo mi się teraz nie chce. A jeszcze przejdziemy sobie, spróbuję może wysłać do jakiegoś youtubera jakiś prezencik. Zobaczymy, czy mogę. Na przykład do Slowly'ego spróbujemy wysłać. Dobra, weźmiemy mu, wyślemy za 1000. Ile mamy skarpetek? 1900, dobra. Za 1000. Trzeba wkleić link do profilu Steam, dobra. Dobra, mam tutaj link do profilu Steam Slowly'ego i czy mogę mu wysłać? Wyślij. Nie, chyba nie wiem. Wysłało się, a dobra, poszło. Za 1000 skarpetek prezencik do Slowly'ego. Jak ja to mogę sprawdzić? Co ja wysłałem Slowly'emu? Jest tu gdzieś jak ten? Co ja mu na przykład wysłałem albo coś? Bo tam było, że jeżeli wyślę prezent znajomemu, patrzcie, za na przykład 500, to jest po wysłaniu prezentu będziesz mógł zobaczyć, co podarowałeś znajomemu. To ciekawe, jak to sprawdzić. Dobra, nie wiem, jak to sprawdzić, ale zostało mi ile? 400 skarpetek, bo nie czasami drugi raz do Slowly'ego nie wysłałem, ale to co? Dobra, to najwyżej Slowly nam napisze w komentarzu na przykład, co mu ten wysłaliśmy. A jeszcze mamy 250 skarpetek, to jedno odśnieżenie tutaj prezentu możemy sobie zrobić. To jest famasik jakiś tam, a może w ekwipunku coś się pokaże. O, chyba to jest to, co wysłaliśmy Slowly'emu, tak? Czy nie? Może tak, nie wiem. Tak, to jest chyba to, co wysłaliśmy Slowly'emu, ale jeżeli ja to otwarłem, to oznacza, że on sobie tego nie otworzy, czy dostanie to samo, co ja? Nie wiem. Nie wiem totalnie, ale dobra, mamy sobie 886 zł. Oczywiście nadal trwa event, dzięki któremu możecie otwierać sobie te eventowe skrzynki, więc zachęcam tutaj do kliknięcia zakładki doładuj. No i macie tutaj przeróżne metody doładowań, paysafe cardy, bliki i takie tam, wiecie, każdy co chcecie to macie. I za to możecie sobie dostać skarpetki, możecie wtedy wy podarować prezent swojemu znajomemu. No wiadomo, że film pewnie już oglądacie jakoś po świętach czy coś, ale no nadal jest okazja, żeby podarować na przykład noworoczny prezent znajomemu.
No i oczywiście, jeżeli doładujecie, to możecie otwierać te skrzyneczki te świąteczne, nie wiem, na przykład wezmę sobie tą skrzynię Mikołaja i sobie otworzę 5 tych skrzynek, żeby no dropnąć jakieś skarpetki sobie. I zobaczymy, co nam z tego poleci, czy coś dobrego na sam start, konspiracja, digielek i chatterbox. A ten case dropik głośny, o i zdobyłem 3 skarpetki, no to fajnie. Otwieramy sobie dalej, czekajcie, coś się zbagowało. Dobra, otwieramy dalej, nie wiem, o co chodzi. 77 zł, a nawet nie wiem, ile wydaje. Musiałem zaraz zobaczyć. Myślę, że ta metka Hellfire poleci, chociaż te skauciki fajne do rozdania by były dla was. O i znowu 3 skarpetki. Nie, coś się baguje tutaj. Ile już mamy tych skarpetek? No coś się zbagowało i mi nie dodało. O, dodało mi 6 skarpetek teraz, dobra. Otworzyłem sobie może worki Mikołaja, żeby tutaj zgarnąć cokolwiek więcej może tych skarpetek. A otworzymy sobie może 5, stać mi 700, 840, dobra, zaryzykujemy. Jakby poleciała jedna kosa, byłoby fajnie, ale jeżeli nie poleci, to będzie fatalnie tak jak jest teraz. Aczkolwiek ten kałaszek może 516... Nie, coś się tutaj baguje totalnie. 660 zł na moim koncie. Więc otworzyłbym sobie, nie wiem, może chillouta? Może chilloucik tutaj wleci, 3 takie chillouty sobie polecą. I zobaczymy, co nam dropnie. I co teraz? No, triarchy, czy jak to się nazywa, JWPP. Czyli no generalnie nie najlepiej, bo dostajemy 35 zł, a wydaliśmy 75. Zrobiłbym sobie jakiś kontrakt w sumie na sam koniec, a to musiał skin. Otworzymy sobie 2 razy 33% letnią profit. Zobaczymy, co nam z niej tutaj poleci ciekawego. Czy coś ciekawego? Czerwony skin? O kurde, Desolate Space i Hellfire za ile? Za 69 zł dostajemy 260, dobra. To sobie zostawimy do kontraktu na sam koniec. Nie do kontraktu, tylko do upgradera. To sobie tak weźmiemy. Teraz bym sobie wziął... O, tutaj widzę, że nowa gwiazda jest na promocji. A nową gwiazdę zapamiętam, że dość często lubię otwierać sobie, jak już zjadę tak nisko na stronę. A z nowej gwiazdy, nie wiem, co to jest za P90. To jest Shallow Grave za 11 zł. No to nie najlepiej, nie najlepiej, ale dobra, zawsze coś 11 zł lepiej niż to, żeby poleciał na niebieski skin nic nie warty. Otworzymy sobie może 2 razy 25% profit, pójdziemy sobie na upgradera, zobaczymy, co tam nam poleci. No i tutaj o właśnie o tym mówiłem. Dobra, co nam tutaj poleci? 3 zł, 3,10 dokładnie. Dobra, idziemy sobie na upgradera.
Dobra, jesteśmy na upgraderze. Weźmiemy sobie te trzy skiny, wydaje mi się, że razy dwa będzie dobrze. Taki uspik, a weźmiemy sobie, dołożymy jeszcze trochę balansu, ile tam mamy? 433, dobra, 33 zł, akurat 56,5%, czy to siądzie? Serio nie siadło? Ja, 400 zł mi tylko zostało, ale lipa. No dobra, nie ładuje mi się strona, nie wiem, czy to strona ma lagi, czy ja już dość często tak się dzieje, więc nie wiem, totalnie. Wiem, że mój internet czasami lubi odwalać, no ale strona chyba też czasami ma takie lagi. Dobra, zobaczymy sobie, co teraz poleci. Co to za rewolwer? Jakiś dobry albo coś? Nie, Skull Crusher. 22 zł do Stema, wydałem 50, czyli nie najlepiej z tej skrzyni plusk nam poleciał. Ta skrzynka zawsze mnie kusiła, róż i masz nóż. Nie wiem totalnie, co może z niej lecieć. 179 zł wydaje nam. Nigdy z niej jeszcze nie trafiłem kosy. No i dzisiaj tak samo. I tutaj jest maksymalnie 20 zł. No dokładnie, 27. I zostaje mi 221. Nie wiem, wkurzające jest to, że to się tutaj baguje po otwarciu skrzynki. No, nie da się normalnie skrzynek otwierać. Dobra, otworzymy sobie może na fali. Taka niebieska skrzynka, taka świąteczna pod śnieg niebieski. W sensie, gdzie niebieski śnieg, ale no wiecie, taki klimat niebieski. To coś bardziej ze świętami mi się kojarzy. No i oczywiście czerwony to też, ale to otworzymy sobie jakąś czerwoną skrzynkę, może na przykład kowerta. Otworzymy sobie trzy kowerciki za 110 zł. Zobaczymy sobie, co nam z tego poleci, czy coś dobrego. No nie, no fatalnie. 72 zł, a wydałem ile? 110. Dobra, plusk, plusk, jeszcze raz sobie otworzymy, ale tylko jedno, może tym razem skrzynka nam odda, nie wiem, może się poszczęści, może nie, zobaczymy. Czy coś dobrego? MP9 Hydra, czy to coś da? 20 zł, 5 zł straty. No dobra, lecimy dalej. Zobaczymy sobie, w sumie nawet nie spojrzałem na balans, ale na pewno nie jest za dużo. Tutaj coś może z edycji limitowanej. O, 55% jakieś nowe skrzynie. Dobra, to bym sobie otworzył. Nie wiem, jak one długo są, ale AWP Asimov, o kurde, otwarłem przez przypadek tą stronę. Chciałem w nowej karcie ten otworzyć. No i Pit Viper akurat, no dobra, unlucky. To sobie cofniemy i cofniemy na stronę główną. To Angry Moba bym sobie otworzył z 5 takich skrzynek. No i dobra. Jest ile Angry Mobów? 3. No dobra, 53 zł, wydałem 60. Dobra, zamkniemy sobie to, otworzymy sobie teraz 5 razy pustynny buntownik.
I co teraz? 3 razy pustynny buntownik. No spoko, może być. 102, no dobra, jednak nie może być. Dobra, przejdziemy sobie do tej kolejnej skrzynki, którą będzie Poison Disarray. 184, dobra, jeszcze mi starczy na nią, to sobie ją jeszcze otworzymy. Jak to nie ma środków? A, bo się nie odświeżyło tutaj. Dobra, to może tylko na 4 starczy. Dobra, starczy mi na 4, 151 zł tylko zostało. No lipa, bo miałem 886 zł i leci tylko jeden kałach Poison Disarray, więc 62 zł. No wiecie, co to oznacza, że tutaj zostaje mi aż 73 zł, więc otworzymy sobie jeszcze te skrzynki eventowe. Tutaj 3 na przykład teraz. Dobra, lecimy. 3. I z tych trzech skrzynek dostaniemy jedną kałacha Neon Revolution, z którym chyba nic nie zrobię, bo... A nie, w sumie kosztuje 84, dobra, to na plus to poszło jednak. Mamy stówkę 99 zł, ale lipa, bo chętnie bym sobie otworzył, no, jeszcze 5 tych skrzynek, ale dobra. Mam nadzieję, że z tego coś poleci. AWP Fever Dream. No dobra. 110 zł w sumie, dobra, to może być gituwa. Otworzyłbym teraz 33% letnią profit. Jeżeli nic nie poleci, to będziemy kończyć odcinek, a jeżeli coś poleci, to idziemy na upgradera i dopiero kończymy. Stać mnie tylko na 3 niestety, więc też nie najlepiej. Ale otworzymy jeszcze coś za 20 zł. I lecimy, czy jest coś AWP Wildfire, to ona chyba da profit, czy nie da profitu? 86, dobra, to nie sprzedajemy, idziemy tym na upgradera. 24 zł jeszcze, Restricted sobie otworzymy 2. 19. I co teraz? No nic ciekawego, dobra. To weźmiemy sobie teraz upgradera za fulla, wyjdziemy sobie razy 5. No i kończymy odcinek, bo nic nam nie siedzi dzisiaj za dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Razy 5. O, ten emeczka, upadek Ikara, ja dam sobie Crazy Moda, a damy sobie jeszcze full balance. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siema!